Cześć, witam bardzo serdecznie, z tej strony Darek. Dzisiaj mam dla Was bardzo ekscytującą informację dla wszystkich kryptoentuzjastów i osób, które czują się częścią technologii blockchain, czują się częścią społeczności Binance, ponieważ jest to event prowadzony na żywo właśnie przez giełdę Binance, Binance Blockchain Week w Dubaju, moi drodzy, w tym roku, w październiku, 30-31 października, dwa pełne dni, moi drodzy, na których zobaczymy ponad 120 profesjonalistów na dwóch scenach na dubajskiej Coca-Cola Arena. Moi drodzy, tematem przewodnim tego eventu jest momentum, czyli zapewne jako pierwsi będziecie mogli dowiedzieć się, co nas czeka zapewne już w nadchodzącym roku, co nowego zmieni się w branży blockchain, w kryptowalutach, jakie nowe zabezpieczenia, funkcjonalność i też atrakcyjność może tych naszych kryptowalut zostaną przedstawione, aby funkcjonalność i zastosowanie, jakie widzimy w dniu obecnym, zostały zachowane, a być może rozwinięte jeszcze szerzej. Mówiąc konkretnie o evencie, moi drodzy, tak jak już powiedziałem, 30-31 października, ale co najważniejsze, właśnie widzicie stronę artykułu o tym evencie. Właśnie tutaj mamy też link, zobaczcie, który kieruje nas do portalu biletowego. Dlaczego nagrywam ten materiał? Dlatego, że teraz możecie otrzymać bilet w formie early bird, czyli tak zwana przedsprzedaż. Moi drodzy, zobaczcie, cena przedsprzedaży jest to jedyne 99 dolarów zamiast 600. Musicie przyznać, że jest to atrakcyjna zniżka, więc jeśli Dubaj jest miejscem, które jest na waszej liście krajów do odwiedzenia i macie czas i środki 30-31 października, moi drodzy, to jest kierunek dla Was. Jeśli jesteście osobami, które są związane bardzo blisko z kryptowalutami, z technologią blockchain, być może chcecie jako pierwsi na żywo relacjonować ciekawe informacje dla swojej społeczności. Moi drodzy, ten event jest dla Was i ta zniżka na bilet również jest dla Was. Także zapraszam Was serdecznie do korzystania z tej oferty, dopóki bilety są jeszcze dostępne. Ta zniżka dostępna jest do wyczerpania dostępnych zapasów. Tyle ode mnie.
na temat tego eventu. Więcej zobaczycie sami na linkach, które zostawiam Wam pod tym filmem. Link do artykułu i również link do tej strony, którą widzicie teraz ze zniżką, na której możecie kupić bilet. Tutaj też macie filmik wprowadzający Was w ten właśnie event. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia na kolejnych. Cześć!